Dobry, drodzy widzowie, w tym odcinku gramy po raz kolejny w grę War Thunder. Szybko to usunę. Proszę o lajka, subskrypcję, zapraszam do oglądania i jak widzicie, mamy nasz bardzo szybki, lekki czołg i akurat teraz lecimy na punkt A. Tam widzicie. No nie wiem, czy sobie poradzi z takimi dobrymi przeciwnikami, ale szybki jest, więc okej, ogólnie trzeba wygrać, to jest nasza misja na teraz. To lecimy. O, tutaj na B lecimy ogólnie. Tak szybko przejął. Oj. Aha. A nie, jednak nie potrzebuję pomocy. Już myślałem. Więc lecimy na punkt B. Dobra, przyjmują go już przeciwnicy. Mało osób na to dojedzie. T11, T12. Uwaga na atakować punkt A, atakować punkt B i uwaga na wskazaną strefę. Co? Czekaj, kto mnie zniszczył? Nie myślałem, że... Ja. Nie myślałem, że zniszczył mnie jakiś przeciwlotniczy. Działo przeciwlotnicze, ale co jest? Nie myślałem, że 7 mm może zniszczyć tak łatwo taki samochodzik. To dosłownie, więc ogólnie trzeba polecieć i to lecimy. Dobra, dajcie mi chwilę. Nie, to jest... Dajcie mi sekundę. No i nice. Dobra, już wszystko dobrze. Chciałem tylko coś sprawdzić. Atakować punkt. I atakować punkt A. I atakować wskazaną strefę, nie wiem. I dziękuję za wszystkie porady, czyli by się kontować czołgiem Tiger 1, by grać w realistyczne. Bardzo dziękuję za to wszystko. I lecimy, dobra. Trzeba ten punkt B zlikwidować. Zlikwidować tych typów, którzy są na nim z ziemią. Zrównać ich. Pod kątem 45 stopni.
To. Dobrze jest. Dobra. Lecimy. Oj! Kątujemy się jak zwykle. Kątujemy się oczywiście. Przyda nam to się. Przyda nam się to, to się przyda. Ogólnie to się po prostu przyda. Teraz lecimy. Ta. Nie myślałem, że to byłby jakiś problem. Teraz tutaj infiltrujemy punkt B ogólnie trzeba zinfiltrować. Stawił się C. Trafienie krytyczne poleciało i kolega mi... Myślę, że już kolega mi killa ukradnie. O, nie, nie. Chciałem mu lufę najpierw zniszczyć. Nie! Ja. No ja cię sunę. Normalnie bym tym poleciał, ale on nie ma żadnych dodatkowych, więc tym polecę. Jest szybki, więc tyle mi starczy. O, zająłem strefę. To ogólnie trzeba wygrać. Proszę. Proszę tyle. Nie pisać, nie dawać mi zaproszeń do... Nie dawać mi zaproszeń do oddziału, gdy nie jest live, bo nie przyjmę. Tylko na live ich przyjmuję, więc proszę. Tyle chciałem poinformować. Dziękuję. Tamtym się zaraz zajmiemy. Tamtym się zaraz zajmiemy. I zniszczony. Proszę. Dosłownie wleciałem w kolegę, jeśli to się nie zniszczyło, to o, miejsce piąte w drużynie. Nice. No. Dobra.
To muszę zmienić, ponieważ to nie ma żadnej bomby, a to jest ogólnie jedyny powód, czemu ja go mam, więc na razie z tym sobie zamienię. I lecimy naszym Tigerem H1. Ale ta bomba, która na Tigera spadła. Na mnie ta bomba spadła. Dobra, lecimy. Dobra. Lecimy. Lecimy szybko zająć strefę. 3, 2, 1. Nie, ja od razu lecę. Nic mnie nie powstrzyma. Bardziej to nikt, ale okej. No i przypadkowo. I kto walczy? My walczymy z resztą. Czyli Niemcy przeciwko Sowietom, Francji, USA i Szwecji. O, świetnie. O, kolega, tylko że szybszy. Kolega nawet ma dobre przebicie pancerza. Tylko że on samym ma słaby pancerz. Taka 7 mm mogłaby go zniszczyć. Przecież to ledwo co to przeżyło. Przejmujemy ten punkt, bo głównie to jest jeden powód, czemu ja go mam. Aha. Dobra. Ale jak ja to nie zniszczyłem? O. Lecimy naszym Tigerem. Zastanawiam się, jak taki ciężki czołg wygląda. Bo u Niemiec to wiadomo. Tiger H1, Tiger E, Tiger 2, ale w Rosji. Jak u ZSRR, RSA, Francji, jak gdziekolwiek to wygląda. Oprócz Niemiec, bo ja tylko na Niemcach się znam. 38... Szturm... Chwila. 38... 380 mm? Chwila, 380? Sturm Tiger. Sturm Tiger to jest 38 cm Sturm Tiger, tak?
To jest jak nic Sturm Tiger, 380 mm. Sturm Tiger zginął. To Tiger 2 się nim zajmie, ja lecę na środek. Pierwsza rzecz, ustawiamy się pod kątem 45 stopni. Czyli tak gdzieś około tu jest kąt 45 stopni. Nie, bomba, bomba, bomba. Tą bombą spudłował. Aha. Skąd? Przecież ja w ogóle się nie patrzyłam. Ile? To mi dziurę w 50 mm pancerzu zrobiło. To już było zużyte, to to leci ostatnie. No już ostatnie leci. Dobra, jeszcze chwilkę. Lecimy. Uj, co? Pokażcie, jak to to wygląda. Ale jestem wkurzony, bo taki flak cannon, nie taki anti-air, który też ma włączony dach, który dach też ma pokazany, jest o 700 razy cięższy do zniszczenia niż taki niszczyciel czołgów. O, lecimy. Jechałem. Aha, skąd? Z tyłu? Skąd? Bardzo ciekawe. Aha. Aha. Dobra, drodzy widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Robię takie specjalne krótkie, bo był ten live. Do widzenia.